Że dziadku, ja ci tutaj zostawię, tylko ty nie odchodź, dobrze? Dobrze, dziadku?
Shall we begin?
Nie, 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 co pan robi?
Shall we begin?
No, dziękuję bardzo, panie. Przepraszam.
Dziadku! Dziadku! Dziadku, miałeś być spokojny, dziadku! No siadaj! Mówiłem babci, że nie możesz wychodzić sam, wiesz? Zachowujesz się jak gorzej niż dziecko. Naprawdę, przesadziłeś teraz.